Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przejdziemy się też po polach. Zobaczymy, jak wyglądają plantacje na dzień dzisiejszy. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego listopada, słuchajcie, i przejdę się na pola, zobrazować, jak wygląda rzepak, jak wyglądają pszenice. Chociaż może to rozbiję na dwa filmy, ale na razie, na razie jesteśmy w hali. Sprzęt mamy już przygotowany do zimy, umyty, nawet i opryskiwacz. Słuchajcie, na opryskiwacz rzuciliśmy taką plandekę, co by odstraszyć trochę wróble i no, na szczęście nie wlatują pod tą plandekę, trochę się boją. Mam nadzieję, że to wytrzyma do, do wiosny, że ten, ten opryskiwacz nie będzie wyglądał brzydko rzecz ujmując gównianie. Tak jak w poprzednim filmie, opryskiwacz już mamy umyty, przygotowany, wydmuchany, głowice, z, znaczy końcówki z głowic są pozdejmowane, umyte i wsadzone w suche miejsce. Także tutaj, jeżeli chodzi o opryskiwacz, jest wszystko ok. No i co? No stoi pod wiatą, płodów już, już nie ma, prawda? A y, można sobie śmiało postawić tutaj y, maszyny, żeby też ten kolor y, nie wyblakł, chociaż i tak już jest on zmatowiały, nawet jeżeli chodzi tutaj o, o wierzchnią warstwę. No, co prawda praktycznie od wiosny do, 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 do teraz, tak, do, do, do okresu listopadowego, gdzie jeszcze jest, był y, używany, Stoi na dworzu, więc sumą rzeczy ten kolor no, musi być troszkę wyblaknięty, ale całą zimę stoi garażowany pod, pod, pod dachem, więc, yy, więc narażenie na, na, na promienie już jest, już jest ograniczone, chociaż tutaj jeżeli chodzi o nasłonecznienie w okresie zimowym jest go dużo mniej, ale wiadomo, zawsze jakiś śnieg, jakiś deszcz, mróz, roztopy, to też powoduje, że ta farba wyblaknie. Umyty oczywiście sprzęt i postawiony pod dach. Jako, jakoś specjalnie nie konserwujemy tutaj talerzy, chociaż można byłoby talerzy, części roboczych ogólnie są zostawione tak jak są. Zresztą jeżeli chodzi o Kultusa, no to będziemy musieli wymienić już te płozy u góry, które, które no ta spadła, tu mieliśmy taką z, z resora dorobioną płozę. Część już jest, znaczy praktycznie wszystkie są już do wymiany, bo nawet spadła, tak się przetarła, że spadła ta płoza, gdzieś na polu została. I na wiosnę na pewno trzeba będzie skorzystać z jakiejś akcji promocyjnej i te płozy wymienić. No i niektóre już maratony też są zużyte, chociaż były, były częściowo wymieniane, częściowo też są założone nowe. Ale tak jak mówię, no to, to jest część eksploatacyjna, która się zużywa. Średnio około dwieście do dwustu pięćdziesięciu hektarów robią i nakładki są do wymiany, także na pewno będziemy na wiosnę coś w tym kierunku działać. Jeżeli chodzi o kariera, no to co? Crosscuttery już są z nami od chyba dwóch czy trzech lat, dwóch chyba, i na razie nic im się nie dzieje, nie trzeba z nimi nic robić, nie trzeba ich wymieniać, więc zostawiamy tak jak są. A jeżeli chodzi o Kultusa, no wiadomo, jakieś, jakieś tam części eksploatacyjne trzeba będzie e, wymienić. No i to tyle, jeżeli chodzi o stan magazynowy. Tak jak mówię, pusto jest, sprzęt stoi pod dachem. E, mamy już wszystko przygotowane, nawet ciągnik jest umyty. R K, e, pług również w pługu też by trzeba było wymienić przynajmniej płozy, e, bo są już bardzo ostre i cieniutkie. E, no i cóż, pogodę mamy jaką mamy, troszeczkę słoneczko próbuje się przebijać, więc lecimy teraz na plantację rzepaku, zobaczymy, co w nim piszczy. No jesteśmy już na polu, słuchajcie, zatrzymałem się specjalnie w tym miejscu pomiędzy dwoma polami. On tu ładowarka akurat zasłania, ale słuchajcie, pomiędzy dwoma polami przedziela je praktycznie droga między trzema uprawami, bo tu w tym momencie, słuchajcie, jesteśmy na striptillu.
Za chwileczkę mamy orkę, a przez drogę mamy przez, bez orkę. Trzy technologie uprawy. Co prawda jest jeszcze jeden rzepak wysiany w technologii StripTill, ale jakby inną maszyną. Mowa tutaj jest akurat o Focusie. Tu mamy po, po Czajkowskim. <clears throat> Myślę, że nie, no dzisiaj raczej mi się nie uda podjechać, bo musiał przejeżdżać kawałek dalej znacznie. Więc na razie tamtego nie będę poruszał. Zobaczymy na tych rzepakach, jakie są różnice, czy w ogóle są różnice i ogólnie jak rzepaczek wygląda. A wygląda naprawdę bardzo ładnie. <clears throat> Zagęszczenie jest bardzo dobre, na wysokim poziomie. Myślę, że obsada, którą zakładałem, a było to czterdzieści roślin na metrze kwadratowym, jest, jest też w takiej, w, w takim stanie, jakim było wysiane. Plus minus oczywiście mówię, bo nie, nie, nie liczę teraz tego, prawda? Ale patrząc na plantację ogólnie jest, rzecz ujmując, bardzo dobrze. Za chwilkę wyrwiemy roślinkę z striptilla, z orki oraz bez orki. Jedyne co to będzie roz-, odróżniało, różniło, to yy, odmianowość. StripTill Invigor jedenaście sześćdziesiąt pięć, bez orka Capello, yy, przepraszam, orka Capello i bez orka Floretta. Tak to wygląda, tak to yy, kształtuje się odmianowo. A jak morfologicznie wygląda? Czy są chwasty, czy nie ma chwastów? Za chwileczkę Wam to zobrazuję. A więc tak, jeżeli chodzi o e, uprawę rzepaku, siew rzepaku w technologii StripTill, wygląda on w ten sposób. Ja już tutaj jakąś roślinkę, nie za dużą, nie za małą, taką, takiego średniaka, yy, może nie ze ścieżki, tylko kawałeczek dalej. Mam nadzieję, że, że uda mi się wyrwać. Powiedzmy, że będzie to ta roślinka. Idzie, idzie korzeń. Mamy uwilgotnienie na bardzo wysokim poziomie. Zobaczcie, tu nawet rzepak na głębszej, e, na głębszej, głęboko, na, w głębszej warstwie gleby mamy tu normalnie wilgoć. Zobaczcie, jest mokry. E, ogólnie rozeta wygląda bardzo ładnie. Korzeń palowy, bez jakichkolwiek objawów e, żerowania, chociażby śmietki. Nie mamy tutaj naprawdę, naprawdę żadnych, żadnych objawów. E, tak jak mówię, korzeń palowy jest troszeczkę urwany, niedużo, ale, ale ogólnie rzepaczek wygląda bardzo ładnie, jest w bardzo dobrej kondycji. Co najważniejsze, bez, również bez objawów jakichkolwiek niedoborów. Kolejną sprawą, nie ma też, nie występują tutaj żadne szkodniki na tej, na, na rzepaku wyrwany właśnie w tej uprawie. I tak jak widzicie, ogólnie rozeta wygląda bardzo ładnie. Oto jakiś jeszcze mały rzepaczek się wyrwał, również z korzeniem takim fajnym.
Nic dodać, nic ująć, oby tak było do samych zbiorów, znaczy no nie w takiej <laughs> oczywiście fazie, ale jak, jak on tak będzie wyglądał, tak się będzie prezentował do zbiorów, będzie bardzo ładny plon, jeżeli chodzi o ten, o ten rzepak wysiany w tej technologii. A jeżeli chodzi o chwasty, na pewno, na pewno trzeba będzie poprawić na jednoliścienne. Nie ma aż tak tego dużo, ale pierwszy zabieg będzie zabiegiem yy, nawożenia, prawda? Także yy, przyjdzie R S M. Myślę, że spali on te liście, które są teraz, obecnie występują. Także ta rozeta będzie yy, jakby można powiedzieć, że zniszczona albo zniwelowana i odkryte będą yy, międzyrzędzia po to, żeby właśnie jednoliścienne spokojnie sobie zwalczyć. Teraz tu przechodzimy już na yy, bezorkę. Stanę sobie również na ścieżce. Tu nie mam problemu akurat z jednoliściennymi, jest czysto. Jeżeli chodzi o dwuliścienne, również jest czysto. Zobaczcie, gleba jest, jest naprawdę czysta, wolna od chwastów. Ja zaraz też postawię sobie gdzieś kamerkę i wyrwiemy również. Nie no, chociaż troszeczkę, troszeczkę jednoliściennych zaczyna się pojawiać. Myślę, że to jest raczej miotła, a nie, a nie yy, samosiewy zbóż. I też z międzyrzędzia, powiedzmy, żeby tej samej wielkości wyrwać rzepak. Mam nadzieję, że uda mi się, bo jest... O. Okej. O, niestety urwał, urwał się korzeń. Tak wygląda. W sumie podobnie ta rozeta wygląda. Jeżeli chodzi o e, regulację, to po, może później powiem o tym. No, urwał mi się korzeń palowy. Spróbuję wyrwać jeszcze jeden, żeby, żeby porównać w ogóle, jak te korzenie wyglądają. Chodź, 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 chodź. Nie urywaj się tylko. O, coś tu poszło. Okej. No powiedzmy, że podobne rozety są również. Również korzeń jest. O, tu korzeń akurat przybyszowy, główny palowy również jest yy, bardzo długi. Myślę, że to jest około trzydziestu centymetrów, może dwudziestu pięciu. Zobaczcie jeszcze, tu nie wiem, czy będzie widać. Mamy właśnie ziarenko zaprawione, także to jest rzepak na pewno nie pochodzący z samosiewów, tylko wysiany. No i ogólnie roślinka wygląda również bardzo dobrze. Może rozbudowana jest ciut mniej. Yy, dwa dni różnicy siewu między striptillem, znaczy na korzyść striptillu, StripTill troszeczkę wcześniej, o, o dwa dni. Yy, wegetacja jeszcze trwa, mamy nowe korzenie przybyszowe cały czas. Yy, wegetacja trwa, także roślinka jeszcze rośnie, co prawda nie pobiera yy, tych składników aż tak dużo, no ze względu chociażby na temperatury, jakie teraz występują. Mamy dzisiaj, tak jak mówię, dwudziestego drugiego listopada, więc yy, Więc tak to się prezentuje. Mamy tutaj pierwsze jakieś liście, które, które zaczynają jakby obumierać. Nie wiem, można pokusić się o niedobory, chociaż w większości te pierwsze liście, które są, one i tak już zaczną obumierać. Zresztą ten okres, który teraz występuje, no to już, już będzie powoli roślina przechodziła w stan spoczynku. Co więcej, te, te liście będzie odrzucała. Tak wygląda po, po orce. Plantacja również na załączonym obrazku również tak wygląda. Przechodzimy na uprawę bezorkową. A jeżeli chodzi o uprawę bezorkową, właśnie wygląda ona tak jak na załączonym obrazku. Również wyrywamy roślinkę. Postaram się również taką, taką samą, powiedzmy, wyrwać. Mam nadzieję, że mi się uda. O, chodź, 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 chodź. Ok. No i zobaczcie. Już jakiś liść mi odpadł. Tak wygląda rzepak w uprawie bezorkowej. Również korzeń palowy. Pokusiłbym się o stwierdzenie, no tu jest akurat przybyszowy niżej korzeń, gdzie i powiedzmy, że jest on stosunkowo dłuższy niż w poprzednich uprawach, technologiach uprawy rzepaku. Tak jak w poprzednich odmianach, czy też w rzepakach wysianych w innych technologiach, również mamy brak żerowania śmietki, nie ma w ogóle porażenia. Rozeta, powiedzmy, że to jest odbicie lustrzane, jeżeli chodzi, no plus minus oczywiście, odbicie lustrzane, jeżeli chodzi o poprzednie y, technologie wysiewu rzepaku. Nic dodać, nic ująć, rzepak naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ogólnie stan plantacji jest bardzo dobry. Również na tej rozecie nie występują żadne objawy niedoborów rzepaku. Można pokusić się o stwierdzenie, że nie ma się jak na razie do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o rzepaki wysiane w różnych technologiach, różni je tylko odmianowość oraz termin siewu. W obydwu przypadkach jest to różnica dwóch dni, nie więcej, tylko dwóch, dwóch dni. Ciężko jest określić teraz, w jakich one fazach są, znaczy jakbym policzył liście wszystkie, pewnie, pewnie gdzieś tam plus minus można byłoby stwierdzić, tak? Ale powiedzmy okres kwitnienia to wszystko będzie wiadomo dopiero, dopiero wiosną, czy tam późną wiosną, albo już, no nie, no jeszcze to będzie wiosna, maj to jeszcze wiosna. Także naprawdę jestem bardzo zadowolony z rzepaków.
Jedno, co mnie niepokoi i to jest akurat na tym polu występuje, tu gdzie wysiewałem go jakby swoją technologią, go, technologią pochodzącą z naszego gospodarstwa. Mam na myśli tutaj, że nie było to siane w technologii StripTill, a mianowicie chodzi o zakwasz-, zachwaszczenie, słuchajcie, yy, rzodkwią. To jest pole, nie ma co ukrywać. Jest tutaj y, trochę, o proszę, to jest rzodkiew. Występuje jej tutaj dosyć dużo i wiem, chociaż ten rzepak tak wygląda jak wygląda, naprawdę jest na bardzo ładnym poziomie, ale tej rzodkwi jest, jest dosyć, dosyć dużo. Jest to pole jakby pierwsze u nas w gospodarstwie, które pochodzi, yy, które jest u nas w gospodarstwie od dłu-, dłuższego czasu, odkąd ja pamiętam, więc yy, takie, taki problem tu występuje. Stąd też ja tu wysiewałem któregoś roku odmianę yy, Clearfieldową, P T, bodajże to było P T dwieście dwadzieścia osiem C L i wtedy właśnie pozbyłem się częściowo rzodkwi, gdzie, gdzie po prostu wysiałem rzepak i zastosowałem herbicyd <clears throat> z substancją Imazomox, która właśnie jest dedykowana do, do uprawy rzepaków w technologii Clearfield, która niszczy wszystkie rośliny z rodziny krzyżowej, prócz rzepaku, który właśnie ma gen odporności na tą, że substancją, czy ten mechanizm działania. I zobaczcie, tak jak tutaj na poprzeczniaku, naprawdę jest, jest jej sporo tej rzodkwi. Poprzeczniakiem się ciągnie i później, <clears throat> później można powiedzieć, że za to górko też jest jakby duże zagęszczenie tej rzodkwi. Niestety miało te pole być również wysiane w technologii StripTill, ale już była noc. Yy, słoma była wilgotna, ciągnęło się, więc daliśmy spokój, co nie znaczy, że wyszło, prawda, gorzej. Jest ok, naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o regulację, to StripTill jest to Caryx w dawce litr na hektar. Jeżeli chodzi o y, orkę oraz bez orkę, jest to y, Toprex w, w dawce zero trzydzieści pięć. Jakby w rozecie nie ma, sami widzieliście, że w rozecie nie ma dużej e, różnicy. Obydwie, obydwa produkty e, spełniły swoje e, zadanie. To, co miały zrobić, to zrobiły. Czyli szyjka korzeniowa jest maksymalnie wciągnięta, rozeta jest rozłożysta, że tak powiem, ochrania szyjkę korzeniową oraz wierzchołek, który, który również tymi liśćmi najmłodszymi jest osłonięty.
Tak samo, tak samo jest, słuchajcie, w, w striptillu. Z tym, że w striptillu trzeba będzie poprawić na jednoliścienne. Patrząc na razie na y, uprawę orkową oraz bezorkową, myślę, że tej konieczności nie będzie. Na pewno objadę pole do, dookoła, ale to o tym, o tym zadecyduję już, już na wiosnę. Także ja jestem uradowany, jeżeli chodzi o rzepaki. Oby tak było. Taki zasób wilgotno, wilgoci w glebie. Życzę sobie i wam dużo deszczu, dużego nasłonecznienia wiosną, żeby te rzepaki, rzepaki szybko ruszyły i dały naprawdę wysoki plon. I tak na dobrą sprawę to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć.